Radio Sud kropka p l. Największy portal informacyjny regionu.
Chirurdzy szpitala w Kępnie wywalczyli blisko dwudziestopięcioprocentową podwyżkę płac. Powiat kępiński kosztować to będzie rocznie czterysta tysięcy złotych więcej. To kolejna po anestezjologach grupa, która otrzyma wyższe wynagrodzenie. Wcześniej w taki sam sposób podwyżki wywalczyli anestezjolodzy. Temat wyższych pensji dla lekarzy poruszono podczas środowej sesji Rady Powiatu Kępińskiego. Chirurdzy już w październiku oczekiwali od dyrekcji szpitala podwyżek płac. Spotkali się wówczas z odmową. Swój postulat ponowili miesiąc później, jednak wówczas przygotowali także wypowiedzenia z pracy. Jak nie trudno się domyśleć, zamierzony cel osiągnęli.
Deficyt kadry medycznej pociąga za sobą szereg żądań wzrastających finansowych, które przekładają się na, na takie efekty finansowe, jakie są. Tu w tym wypadku akurat jest to bardzo duża kwota dodatkowo obciążająca szpital, jeśli chodzi o koszty wynagrodzenia. Natomiast był to warunek jakby dalszej współpracy z zespołem chirurgów twardo postawiony przez zespół lekarski.
Wyższych płac domagało się ośmiu chirurgów ogólnych. Ortopedów sytuacja nie dotyczy.
To wypowiedzenie było złożone przez lekarzy, z wszystkich lekarzy specjalistów chirurgów z oddziału chirurgicznego. Ono było złożone, tak jak tutaj informacja była przekazana. Każdy z tych osób, które złożyły wypowiedzenie, miały trzymiesięczny okres wypowiedzenia, stąd, stąd no jakby ten czas minął trzech miesięcy na starych stawkach. Różnica, może konkretnie nie, nie będę mówił, ale w granicach dwudziestu do trzydziestu złotych do godziny więcej.
Jak dowiedziało się Radio Sud, przeciętne wynagrodzenie lekarza chirurga w kępińskim szpitalu waha się aktualnie od osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu złotych za godzinę. Dyrektor Krawczyk długo zwlekał z podwyżką. Największym argumentem był brak środków finansowych. Niejako przyparty do muru musiał zgodzić się na wyższą stawkę, jeśli chciał zatrzymać tych lekarzy w kępińskim szpitalu.
Niestety muszę przyznać, że staje się to coraz bardziej powszechną praktyką i yy, podobna sytuacja była miejsc, miała miejsce kilka miesięcy wcześniej z inną grupą lekarzy, którzy również złożyli zbiorowe wypowiedzenie. Yy, I, no a rynek taki, jak Państwo wiecie, jest jaki jest. No, mamy ogólny deficyt kadry medycznej i no, kilka osób, które stawiają twardo warunki, grożąc odejściem, no, trochę stawiają w tym momencie dyrekcję pod ścianą. No, albo możemy się nie dogadać i tracimy zespół, zamykamy działalność oddziału, albo się musimy dogadać nawet kosztem nadmiernych kosztów, na które szpital nie stać.
Starosta kępiński Robert Kieruzal w trakcie sesji sugerował, że gdyby już w październiku doszło do porozumienia z chirurgami, to przystaliby na niższe stawki, co nie zmienia faktu, że na podwyżki szpitala nie stać, podobnie jak na utratę lekarzy. Warto wspomnieć, że wywalczone stawki są podobne do sytuacji w innych powiatowych szpitalach.